Jak powiedziałem, tak zrobiłem, powiedzmy, no i mamy busa. Mamy busa, mamy busa, mamy też problemy. Niestety troszkę mankamentów ma, no ale to zaraz, zaraz opowiem, najpierw zaparkuję. No i tak. A jest to cudo. Przywieźli nam, bo zamówiliśmy lawetę. Eee, normalnie na giełdzie jako ładunek sprzedaliśmy, żeby nam to tutaj cudo przywieźli, żeby nie tracić czasu, bo to jednak z drugiego końca Polski ten samochód. No ogólnie bardzo się cieszyliśmy. No niestety wyszło parę mankamentów. Nie wiem, czy byśmy go kupili, jakbyśmy po niego pojechali. Pewnie tak, znając życie. Eee, bo niestety jest trochę do zrobienia tam. Coś tu czuć, paliwo się poci pod maską. Eee, co tam jeszcze? Eee, tu w zawieszeniu są trochę problemy, trzeba porobić, coś tam podspawać pod podwoziem, bo to wiadomo, że to kurczę, te, te, te boksery, te Ducato i w ogóle to raczej mm, te auta lubi rdza. Tragedii ogólnie nie ma, tragedii nie ma, ale żeby można było pracować normalnie tym samochodem, czy żeby nim jeździć, no to trochę trzeba porobić. Przepraszam, ale przejdźmy się, oj, dookoła tragedii nie ma. Dobra, to jak już jesteśmy w środku, no to, no to środek. No to jak na ten rocznik, to jest dwa tysiące, dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata auto, no to chyba tragedii nie ma. Wszystkie tutaj guziczki są, wszystkie pokrętła są, wszystko działa. Radio nie działa, no tam nieważne. Tak muszę sprawdzić jeszcze gniazdo w, zapalni-, w zapalniczce. Ale tak wydaje się tak uczciwy ten samochód. Jest wiadomo, jest brudny, jest zakurzony, ale nie jest nic poniszczone, nie jest nic aż tak strasznie zajechane. Podsufitka też, tragedii nie ma jak na te lata, jak na samochód, który służył do pracy, bo trzeba pamiętać, że takie samochody dostawcze, to wiadomo, one są zawsze tak zajechane, tak wyeksploatowane, że jeśli chodzi o wnętrze tego samochodu, no to, to można powiedzieć, że jest przepięknie. No i też nie będzie on pracował normalnie, nie będzie woził towarów, tylko będzie służył jako samochód serwisowy i dla na, na nasze użytki, jak będzie woził samochód, jako nasz po prostu firmowy, wiadomo, samochód dostawczy. Tu mamy też, dostaliśmy klamkę, bo klamka jest do wymiany, to poprzedni właściciel zostawił. Są, jest drugi komplet kluczyków, oryginalne, są nawet są trzy kluczyki i piloty do niego, także to też jest jak najbardziej na plus. Idąc dalej, no opony ma takie w miarę spoko do jazdy. No niestety, oczywiście progi są raczej do naprawy. Tragedii nie ma, oczywiście można jeździć, ale, ale summa summarum, jeżeli miałby nam to dłużej posłużyć ten samochód, no to to trzeba powymieniać.
Eee, czy powymieniać, no bo wy, wy, wyciąć, wstawić jakiś nowy, no prosto naprawić progi, no najzwyczajniej w świecie. Tutaj te błotniki z tej strony są ok, z drugiej strony jest tragiczny błotnik, ale tutaj gniazdo jest dwieście trzydzieści woltów przygotowane, żeby go podłączyć do prądu. Hak, normalnie wbity w rejestrację, wszystko gra. Nie wiem oczywiście, czy instalacja działa, no ale to mniejszy problem, to wiadomo, w razie co się zrobi. Najważniejsze, że jest wbity w dowód. Eee, o, widać, nie? Tutaj ten błotnik, no to jest tragedia. Tutaj będzie trzeba to naprawiać. I tak samo tutaj ten próg, no i ten, tutaj ta część jest naj, naj, najgorsza, od środka trzeba robić. Największym mankamentem jest to, że jest średnio widoczny numer W I N i prawdopodobnie będziemy zamawiali rzeczoznawcy. Nie wiem, jeszcze to będę skrobał, bo tam jest coś trochę częściowo zamalowany. Może mi się uda, ale no to, to jest jedynie problem, więc, więc przy rejestracji, przeglądzie, no to zanim, zanim to, no to to będziemy musieli, to będziemy musieli robić. Ale tak się mniej więcej akurat ustanąłem pod słońce, także kiepsko. Byłem go na myjni szybko opłukać. No absolutnie tragedii nie ma moim zdaniem. Ale trochę pracy jest. <clears throat> No tylko, że no też za tą cenę, no czego się spodziewać, no to jest dwudziestodwuletni samochód, no czego się spodziewać. Głównie chodziło nam o to. Tylko teraz pytanie, czy lepszy interes kupić idealnego busa i samemu robić zabudowę, czy kupić starszego busa już z gotową zabudową i ewentualnie coś, coś pogrzebać. Wiadomo, że to jest ten, ten no niby najwyższy, chociaż wiadomo, że są wyższe, ja miałem wyższego, e, z taką plastikową nadbudówką jeszcze, to, to powiedzmy, że to jest średniak. Średniak jest z długości, chociaż nawet nie wiem, może z długości to nie jest właśnie krótki? Ale chyba średniak z długości i średniak z wysokości. No i tu tata go wyczaił na ogłoszeniu, gdzieś go ogląda, bo myśmy, tak jak mówię wcześniej, troszeczkę busy, tak się rozglądaliśmy za busami, tata go wyczaił w ogłoszeniu, no i mówi, zobacz, jakie super, już ma zabudowę gotową, wszystko bierzemy. No i no i wzięliśmy. <laughs> Nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, no, no nie majątek, tragedii, tragedii nie ma, wiadomo też, że, że też jakoś tam, no nie pięć złotych, no ale yy, ale na nasz, na nasz użytek, no usługowo nie będziemy raczej pracować dla, no chociaż może, kto wie, go zrobimy kiedyś, jak mechanik by się znalazł jakiś chętny do współpracy, to kto wie, ale raczej sądzę, że wątpię. Jak widać, o, gotowe są półki na narzędzia, wszystkiego wiadomo, że już niedługo tu będzie zapełnione naszymi jakimiś narzędziami, klamotami, pierdołami. Tu też można na podłogę coś włożyć. E, tu taki fajny stół a la warsztatowy. Będziemy tu mieli madło, jakieś tam klucze, wiadomo. Tu jest też taka, taka szafka zakryta, w razie co można sobie coś tutaj też schować, to przesuwane są na dwie strony. Tutaj też oje, takie półki i tu można akumulator podłączyć. Tu można akumulator podłączyć, tu już wiadomo, widać jest instalacja, pełno gniazdek, jest, są dwadzieścia dwa gniazdka przez te wszystkie przedłużacze. Tu się włącza ten, ten y, akumulator.
Trochę trzeba posprzątać, chociaż nie wiem, czy to jest, że tak powiem, nie wiem, czy jest sens sprzątać, chociaż w, w, no, póki tutaj nie ma klamotów, no to raczej mi to wszystko, wszystko to poodkurzam. Z, umyję, poodkurzam, powycieram, chociaż no wiadomo, że za chwilę będzie tutaj pełno narzędzi i pewnie już jak będzie zapełnione narzędziami, to już tak nikt tego nie będzie sprzątał, no ale no chyba tego, nie wiem, etyka wymaga. Kupiliśmy samochód, trzeba go, trzeba posprzątać. I tu też jeszcze jest jeden schowek, tu tak samo też miałem w swoim busie. Się przypominają stare, dobre czasy, tylko że ten mój bus to wielki był. Jak tak tutaj teraz staję, to mi się to wydaje takie malutkie, malutka ta paka. I wiadomą rzeczą jest, że nie będzie go można było bardzo y, zawalić, bo też chodzi o to, żeby koła nim wozić w razie co do, do wulkanizatora, żeby było szybciej, wiadomo. Chcemy kupić ten klucz pneumatyczny. Chciałem w ogóle też mieć kompresor. Nie wiem, zobaczymy, czy tutaj trochę mało miejsca, bo w ogóle wcześniej też taką miałem wizję, żeby w tym miejscu postawić beczkę plastikową taką dwieście litrów i mieć tam AdBlue. Wiadomo, AdBlue jest teraz tak drogie, że, że śmiech na sali, więc kupować AdBlue na normalnie, wiadomo, luzem i potem sobie tankować do samochodów. Eee, ale nie wiem, no muszę zobaczyć, bo to trochę tu mi miejsca zabierze dużo. Tu powiedzmy by był kompresor, no to zabierze tyle miejsca, no to czy potem tu na przykład... Nie no, chyba wejdą cztery. Mówię, warunek jest taki, że tu nie można nic więcej kłaść, żeby w razie co napęd wszedł po prostu. Raz, dwa. No nie, no to by było... Nie, no dobra, może wejdzie. Tak, tak żeby po prostu cały napęd wszedł w razie W. A dwa koła na pewno wejdą, więc to i tak jest niezły, niezły wynik. A w razie co też docelowo mamy tego haka, więc można też przyczepę. Też tragedii nie ma. Wszystko fajnie się otwiera. To jest też, to jest też korzyść. No telefon mam oczywiście. No, także nie wiem, na czym skończyłem. Aha, że w razie W od bidy, no czekajcie, tak, tak sobie próbuję wyobrazić, że dwa, cztery, sześć, osiem, no. Wejdzie osiem kół, ale nie wiem, czy z tą beczką i z tym ewentualnie kompresorem. Dobra, no na razie nie problem, na razie to zostawmy tak jak jest, zobaczymy, co się będzie działo. Mówię, w razie co jest ta cała przyczepa. Ale ha, o tym mówiłem, że fajnie się to, że to wszystko ładnie chodzi. Jak ja miałem tego busa, pamiętam to swojego, to tu miałem problem, ta góra drzwi mi nie chciała dojść, a tu elegancko jedną ręką bardzo ładnie się to zamyka. O. Jest takie fajne, sztywne, woda się nie będzie zaciekać, chociaż coś już tu zaciekło, bo my, byłem na myjni, no i widać, widać zaciekło. No naprawdę to też, wiecie, to ja tylko tak po prostu opisuję, ale no po dwudziestodwuletni bus, no teraz tak drzwi zamknięte to bardzo ładnie. Muszę zobaczyć jeszcze zamki. dwudziestodwu... Aha, ja tam fokusa zostawiłem włączonego.
E, także czas, pora się zbierać i jechać załatwiać sprawy. Bo mamy czwartek, nie wiem, gdzieś koło czternastej. Eee, nie wiem tego swojego busa, już nie wiem co mówiłem, dobra. No aha, nie ma co wielce wymagać, no dwadzieścia dwa lata ma. Więc nie ma co wymagać. Poć się to paliwo, czuć wokół, wokół, czuć, czuć wokół yy, zapach paliwa, to mnie wkurza trochę. No, nie wiem, czy to rozsądne rozwiązanie było, bo tu widzicie, klamka jest z własnej roboty. Te, te klamki w tych Ducato, bokserach, jumperach to jest po prostu przekleństwo z prawdziwego zdarzenia. To generalnie trzeba dwoma rękami najlepiej otwierać, bo zresztą teraz dobra otworzę. To jest właśnie ten błąd, że dużo osób to ciągnie po prostu za tą klamkę i te klamki się wyrywają. Nawet nie głupi pomysł takie coś. Ale fajnie, cieszę się, że te drzwi chodzą, bo jak ja tego swojego busa wtedy kupiłem, to te drzwi nie chodziły i był problem, żeby je uruchomić, a wiadomo, kurier, no to te drzwi były mega e, istotne, te boczne drzwi. Światła są, tu jest taka jarzeniówka duża. No tragedii nie ma, ale myślałem, że będzie lepiej, powiem szczerze, że troszeczkę jestem zmartwiony, bo myślałem, że, że nie będziemy musieli aż tak dużo przy nim robić, żeby na, nasze, na nasz go użytek z niego korzystać. Tak nieusługowo, tylko dla nas, a tak czy siak jest problem, będzie trzeba coś tam po, pogrzebać. Kurczę, tak wam powiem szczerze, że jak ona malutka jest ta kabina. Tak jak ja pamiętam, jak tym busem jeździłem, tam się taki ten bus większy wydawał. Przecież ja tutaj spałem na fotelach, przecież tu, tu trasy robiłem tym busem. Niesamowite. To tak jak kurczę e, jeżdżą chłopaki i mają tu kurnik i taka mała ta kabinka, no. No ale co, no od czegoś trzeba zacząć. Jakby nie było. Ale co wam powiem, to wam powiem. No szok. To jest wielki plus i tego się nie spodziewałem. Wszyściutkie zamki, coś też w tych samochodach jest poważny, jest z tym problem, ja miałem z tym problem. Wszystkie zamki elegancko działają i mało tego, dwa piloty działają i on się zamyka na pilota. Teraz tak. Szok. Szok i niedowierzanie. Także to na wielki plus. Dużo minusów, ale też dużo plusów. Szkoda, że tego, że jeszcze bym sobie nim <laughs> gdzieś pojeździł. Ale dobra, teraz trzeba jeszcze, jeszcze lecieć, póki urząd otwarty. Którą to mamy godzinę? Za piętnaście druga. No, więc trzeba lecieć.